Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest kolejna prezentacja z modyfikacji do L S A piętnaście i przypominam, że trwa konkurs. Pobierając plik z modyfikacją, pobierajcie również plik tekstowy, w którym znajdziecie znak do zapisania. Modyfikacja, którą dzisiaj przedstawię, to jest modyfikacja na ukrywanie hudów, czyli tych okienek wszystkich dookoła, e, takich jak widzicie tutaj czas, pieniądze, po lewej stronie mamy pomocnik i na dole mamy mapkę. Wsiadając do traktora jeszcze widzimy w prawym dolnym rogu jego wszystkie statystyki, tam licznik i tak dalej. I to wszystko można ukryć jedną modyfikacją za pomocą klawisza Alt, lewego Alt i klawisza H, jak Halina. Wciskając sobie kombinację taką właśnie Alt plus H, znikają nam wszystkie i przestają nam zawadzać. Przydatna modyfikacja dla tych, którzy nagrywają, dla tych, którzy chcą grać jak najbardziej realnie, bez tych wszystkich yy, wspomagaczy i tak dalej, i tak dalej. No i to chyba tyle. Zachęcam oczywiście do pobierania. Link macie w opisie. No i trzymajcie się, cześć!